Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z gry Crash Bandicoot 2 Cortex Strikes Back. Jest ostatni odcinek, taki pełnoprawny, no kiedyś jeszcze tam w przyszłości, bliżej nieokreślonej pojawią się czasówki. No a na razie przechodzimy sobie do poziomu po prostu Pack Attack. No, przed nami dzisiaj ciężkie poziomy, więc plus walka z bossem. Więc mam nadzieję, że jestem gotowy. Czekajcie, sobie poprawię tylko tu. O, dobra, może być. Czekajcie. A, dobra, teraz może być. Co za skrzynka szara tak se, o, lata. Kurde, kurde, czekajcie. Dobra. Muszę się bardzo uważnie rozglądać za skrzyneczkami. Kurde, kurde, <laughs> dobra, czekajcie, czekajcie, bo ja tu normalnie wyprawiam takie rzeczy. Dobra, o kurde, skrzynka tu jest. Nie mogę tak pędzić, bo tu prosto skrzynkę pominąć. Kurde! No i patrzcie, nie zawróciłem z myślą o skrzyneczce i zginąłem. I od początku. No mówiłem, ja nie umiem się przebić przez te 80 żyć. Muszę znaleźć jakiś etap. No to już raczej poza odcinkiem już raczej pozdobywam sobie trofea, także jak w bliżej nieokreślonej przyszłości zobaczycie te czasówki, to już zobaczycie też platynę, że zdobyłem. Bo raczej nie ma, i tak nie widzicie tych trofeów, jak zdobywam, więc raczej nie ma. No na pewno za 99 żyć pewnie jakieś tam określone zgony jeszcze mi zostały. Więcej już. Takie najważniejsze to ja wam pokazałem. Dobra, mam nadzieję, że tam nic po lewej nie ma. To jest checkpointik? Czekajcie. Gdzie ja jestem? A to już przeleciałem przez to, co ja zginąłem. Aha, dobra. Czekajcie, to tak. Nie, tu nic nie ma. Dobra. Tu też nic nie ma, żadnej skrzynki, no to tylko teraz dobrze przelecieć. O kurde, było blisko, co? Czekajcie, ja sobie zgarnę najpierw tą skrzynkę, jakbym zginął. Opa. Już ta skrzynka będzie zaliczona. Dobra, no muszę dołem. Że tu nie ma jakichś chamsko ukrytych.
Cyk. Cyk, oki. No nie! A to kurczę, przez to, że się wracam. Muszę bardziej iść naprzód, że tak to ujmę. Na żywioł. Maska tu by akurat nie pogardził, no ale ja nie wiem, czy tu można mieć maskę, prawdę powiedziawszy. W tego typu etapie. No widzicie, przeszedłem przez to, ale się tak kurczę jeszcze wrócić musiałem, żeby nie za szybko i przez to wpadłem na nitro. Jak sobie oddaję tych 80, że się nie umiem utrzymać. A jeszcze z myślą o następnym etapie to ja poginę. Tam jeszcze checkpoincik. Tylko kurde, weź przez to przejdź. Czekajcie, muszę dołem, nie ma innej opcji. Okej, tylko teraz te będą lecieć na dół, więc... No lećcie na dół, żeby już mnie... Może tak nie... O właśnie, teraz lecicie na dół, dobra. Dobra, mamy checkpointa. Tu nic nie ma. A jednak jest maska, można mieć tu maskę, no proszę, dobra. To się przyda, jak najbardziej się przyda. Kurde, no! Już myślę, że końcówka etapu jest. A nie, to jest jeszcze checkpointik. No kurde, i taki kolejny moment. Dobra, tu dwie skrzynki i checkpoint. Dobra. Zdążę? Zdążyłem. Okej. Mamy kryształ. Okej, no i teraz czy mamy wszystkie skrzynki?
Mamy, świetnie, udało się. No to jeden z dwóch etapów na ten odcinek zrobionych. Celowo sobie zostawiłem tylko dwa etapy na ten odcinek, gdyż mamy walkę z bossem jeszcze, mamy zakończenie, plus jeszcze chcę wam w tym odcinku bonusowe zakończenie pokazać. Więc na pewno będzie trochę do roboty dzisiaj, więc chciałem tylko sobie dwa etapy zostawić. No, mam też świadomość trudności następnego etapu. Space It Out. Tu będzie ścieżka, moi drodzy, kolorowych klejnotów. Na razie w ogóle się skrzynkami nie przejmujemy. No ale muszę jeszcze do tej ścieżki dotrzeć oczywiście. Dobra. Okej, no i tu jest. No i tu od razu idziemy. Szkoda, że tu nie ma żadnego checkpointa, kurczę, bo już się przydał, bo tak cały czas będę musiał to powtarzać. <coughs> W tej ścieżce, jeśli dobrze kojarzę, nie ma checkpointa. Sporo żyćka, ale też jest ona strasznie ciężka, więc uwaga. No ma, to po prostu lecę od razu, nie? Uff. O kurde. No oki. Zielony. Tu by się maska przydała. Okej. Dobra. Okej. Żółty. Zobaczmy. Okej, to trzeba skoczyć na platformę. Nie no, czekajcie, poczekam, poczekam. Teraz będę skakał jak... Poczekam, poczekam, wolę poczekać. Nie wiem, czy się teraz dobrze trafi. Chociaż chyba tak, mogę skakać. Okej, czerwony. No spokojnie, no spokojnie, odżywam się aż mniej.
No, kurde, udało się za pierwszym razem. Coś niewiarygodnego. Powiem wam szczerze, że pierwsze dwie takie te sekcje są najtrudniejsze. Dla mnie coś nieprawdopodobnego, że to się za pierwszym razem udało. Dobra. No jestem pod wrażeniem swoich tych. Teraz celowo zginąłem. Bo żadnych skrzynek tu nie było. Więc po prostu sobie raz... Mógłbym stąd wyjść, jeszcze raz tu wejść. No ale już stracę to życie. A propos, widzicie, ile tam żyć zebrałem? Myślicie, że się uda? 99? To nie mógłbym tu ginąć. Ja musiał liczyć, że trochę żyćka tu nazbieram faktycznie jeszcze. No ale kto wie, bo to sobie myślę, że całkiem prawdopodobne. No i dobra, tu żeśmy byli i teraz idziemy już prawidłowym etapem. Nic więcej nie będzie takiego. No ale etap i tak jest, to nie zmienia faktu, że etap i tak jest bardzo ciężki. O kurde, a tu co? To tak. Kurde. Coś jest poza tymi owocowymi pan? Tu nie przyjdziesz, prawda? Nie. Kurde, nie. No nie no. Dobra. Dobra, mamy checkpointa. Nie, bo teraz będzie ten. Okej. Dobra. No i checkpoincik. Okej, moi drodzy, jestem. Dobra, bo tak na żywioł poszedłem. No, na ostatnią chwilę powiem wam. Okej, mamy bonusik. Zobaczmy, bo nie do końca go pamiętam. Nie do końca go pamiętam. Dobra, taki fail na początku. Dobra. A tu, aha, to będę musiał... Aha, okej, na dole muszę przeskoczyć jak są.
Tu mnie zasięg nie dorwie. O kurde, czekajcie. 2, 3, 4, 5. Raz, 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 o, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 5. Okej, tam były skrzynki nitro, więc raczej się wszystko zgadza. Kurde, dobrze mi idzie dzisiaj, powiem wam szczerze, żeby nie zapeszyć. Ile mam żyć już? 94 będą? O, żeż kurde. Ty, bo mam realną szansę to 99 jeszcze zdobyć. Czy nie wiem, zobaczę, ile mi twórcy... Jakaś skrzynka z życiem by się przydała, powiem szczerze. Dobra, tu skaczę. Takie coś. O kurde, na ostatnią chwilę. Tak, zeskoczymy. No i checkpointik, świetnie. Okej, zrobię to inaczej trochę. Jak ten sobie... Tylko nie teraz. Muszę dobrze wyczuć. Pominę go po prostu. O, kurde, no. No, to już końcówka ta, no to nie będę miał 99 żyć. No, ale będę bardzo blisko. A, tam jeszcze coś, okej. Ale to i tak końcówka etapu jest. Dobra. No i ostatni etap ukończony na 100%. Zostanie nam walka z Cortexem. Zakończenie oraz bonusowe zakończenie. Plus pewnie coś wam powiem o tej części, co ja nie sądzę i tak dalej. No najpierw pewnie posłuchamy od Cortexa. Pewnie się na nas nawścieka. Tak swoją drogą ja znowu tego dokonałem, nagrałem całą serię naprzód. Dostałem trofea też za to, no bo za wszystkie gemy.
<laughs> Yes! My plan is nearly complete, and I have you, Crash Bandicoot, to thank for it.
N. Gin! What's happening? What's that? Is she stealing our signal?
Crash, Cortex isn't gonna use the crystals to contain the planet's energy. He's gonna harness the force and use it to power the Super Cortex Vortex he's built on his space station. One blast and the ray will cover the entire world, turning everyone into Cortex's mindless slaves. Crash, don't let him have those crystals!
N. Gin, you fool! She's telling him everything! Oh, yes, we're back now. Pardon the interruption. Crash, bring me crystals!
No kto by się spodziewał, że Cortex jest zły, co? No dobra, zobaczmy, ile mamy procent na chwilę obecną. 97, no to czyli 3% spadnie, 42 na 42, mamy 25 na 25, świetnie. Doktor Neo Cortex. Co ciekawe, nie będzie to walka na ziemi, a w kosmosie i to z jetpackiem. Nie można w niej zginąć, co ciekawe. Można tylko oberwać. A musimy powstrzymać Cortexa przed dotarciem do stacji. Kurde, no jesteś tak blisko. Ja cię trafić nie umiem. Dobra. Właśnie te przedmioty mogą, jak tylko na nie wpadniemy, to nas zatrzymają. Na przykład teraz. I my nie możemy dopuścić, żeby Cortex dotarł do tej stacji po prostu. No nie, oberwę znowu. Kurde, jak jestem najbliżej niego, to obrywam. Dobra. Nie wiem, jak długi jest tu dystans, prawdę powiedziawszy. Mówię, moim zdaniem najtrudniejsza jest walka z Tiny Tigerem. Ale jeszcze może nie będę przesądzał, bo jeszcze tu kurde. Ale nie, udało się. I co, moi drodzy, dostajemy? Speed Shoes, to run faster, hold down R2 button while running. Czyli gdy trzymamy R2, to mamy buty przyspieszające. One są konieczne, żeby odblokowywać sensowne czasy na czasówkach. I one, co ciekawe, pojawiły się po raz pierwszy w części trzeciej w oryginale, ale tutaj twórcy w remake'u również je tu dodali do czasówek. Więc bez tego do czasówek nawet nie podchodźcie.
Haven't seen the last of me, Crash Bandicoot.
No, Crash, ten powiedział, że... Neo Cortex powiedział, że to jeszcze nie ostatni raz, jak go widzimy.
Crash, what do you suppose happened to Cortex? And what about the Cortex Vortex? It's still up there.
Crasha krab porwał. No ale właśnie ta stacja cały czas funkcjonuje.
Co prawda plany Cortexa zostały udaremnione. Te kryształów nie zdobył. No ale ta stacja dalej tam jest. No okej, to jeszcze... Nie wiem, czy po bonusowe zakończenie. Dobra, to ja teraz sobie podsumuję. Jeśli chodzi o samą część, no muszę ją uznać po prostu za trudniejszą, chociaż wiem, że pewnie wielu, co grało w te Crashy, mnie tutaj <laughs> skarci za tę odpowiedź, ale no patrząc na moje dwa podejścia, no muszę ją uznać, dużo większe problemy sprawiła mi od pierwszej części. Dlatego, że tu sporo takich, wiecie, pierwsza część, tak generalnie rzecz ujmując, opiera się na jednym, na precyzyjnym skakaniu po platformach. Tak, wiadomo, były jeszcze przeszkody, tak, ale generalnie to się wszystko opierało na precyzyjnym skakaniu po platformach. Ja to mam dobrze opanowane, w tej części raczej też, ale w tej części pojawił się lód, który mi to utrudniał, tak, dużo więcej przeszkód też. Poziomy były stosunkowo trudne, część trzecia jest dużo łatwiejsza też od dwójki. Ja dwójkę uznaję za naprawdę trudną grę też mimo wszystko. Właśnie dwójka jest tak trochę lekceważona zawsze, jeśli chodzi o poziom trudności. No dobra, ale nie, ja ją uznaję za trudną grę. Co mi się podoba, że twórcy, jakby to powiedzieć, zniwelowali do minimum te powroty, to znaczy sporo etapów ma urozmaicenie, że musimy przejść szybko na czas i żeby zdobyć dodatkowego gema. Tak, albo jest ten sekretny warp room, gdzie są trzy powroty de facto, a to są bonusowe sekcje, no i wtedy się faktycznie wracamy do tych poziomów, tak, tam pozostałą część przechodzimy i wtedy skrzynki wszystkie zdobywamy. To nie ma problemu, tego nie ma, bo w pierwszej części tych powrotów było faktycznie bardzo dużo. I też powiedzieć, że no sporo czasu to zajmowało, około, nie wiem, mi chyba 6 odcinków zeszło, tak, czy 7 tam z tą grą, to chyba z godzinę poświęciłem na te powroty, tak, więc no to... Więc no sporo czasu zajmowało, w tej części absolutnie nie, tym bardziej, że w tej części też były dodatkowe sekretne poziomy, co mi się podoba. I też sporo urozmaiceń, tak, to jetpack, jazda na miśku, zresztą też była jazda na dziku w poprzedniej części, no to też dzięki temu, że dano to R1 te wślizgi, tak, albo temu miśkowi to R1, żeby mógł dalej skakać, to sporo dawało możliwości urozmaiceń do rozgrywki, bo faktycznie w pierwszej części też to się, ta jazda na dziku na przykład opierała się tylko i wyłącznie na klikaniu X-a, tak? Klikaniu X i zdobywaniu skrzynek, to wiadomo. No a tu faktycznie można było czasem przyspieszyć, coś takiego, urozmaicało to wszystko rozgrywkę. Był też ten lód, co przecież wtedy się ścizgaliśmy, żeby zdobyć wszystkie skrzynki, też trzeba było dobrze to wyczuć, tak? I to jest urozmaicenie. I tu chwalę twórców, urozmaiceń bardzo dużo. No to był krok do przodu, tak? To nie ma co się oszukiwać, ta część. Urozmaiceń bardzo dużo. Jeszcze większy w tej części, mam wrażenie, że jest podział trudności między poziomami zwykłymi, które są bardzo trudne, a bossami, których mi mimo wszystko nie sprawili najmniejszych problemów. Chyba nie wiem, czy ja chyba na żadnym nie zginąłem w ogóle. No i to właśnie to tak widać w tej części, że no, zresztą to jest klasyczne dla platformówek, że poziomy ma bardzo trudne, a bossowie są bardzo prości i ta Crash to też jest bardzo charakterystyczne.
No i co? Czy ja coś jeszcze mam do dodania? Chyba... A, no i co do samego remake'u. Oczywiście zmiany, które... Znaczy, to już w zasadzie takich pierwsza część miała najwięcej zmian, gdzie można było mówić. Tu za bardzo chyba, bo też sobie nie przypomnę, tam wam na bieżąco oczywiście mówiłem wszystko, jeśli były jakieś zmiany, które oczywiście kojarzyłem. No to wam tam mówiłem. No tak poza tym to bardzo dobra, tak podsumowując już, to bardzo dobra platformówka, którą serdecznie polecam. Jeśli ktoś zaczyna przygodę z Crashem, to ja mimo wszystko zachęcam od trzeciej części, która jest najprostsza i która daje sporo nam ułatwień faktycznie. No ale później, ja generalnie polecam trójkę, dwójkę i mimo wszystko jedynkę, bo faktycznie na początkującego jednak najtrudniejsze będzie takie precyzyjne skakanie po platformach. Tu jest sporo, te ślizgi dają też, mimo wszystko te ślizgi no trochę ułatwiają nam rozgrywkę. Chociaż gra jest naprawdę ciężka, to jeszcze raz podkreślę. No i dobra, no ale oczywiście Cortex nie został do końca pokonany. My musimy teraz sobie pominąć napisy. Znaczy musimy, pominąć po prostu napisy. Chyba co chciałem powiedzieć, to powiedziałem. Teraz doktor Nitro zbiła się do nas audycję.
<laughs> You have acquired all of the gems. Incredible! <laughs> The crystals are not the only means of harnessing planetary energy. <laughs> The gems have that ability as well. And with them, I can destroy the Cortex Vortex forever! <laughs> Let me warp you to my completed laser installation. <laughs>
Tak, czyli możemy pójść po prostu na górę i zobaczyć jak, jakby to powiedzieć, jak on to powiedział? Nazwę to dziełem Nitrusa Brio, jak po prostu niszczy tą stację Cortexa. Więc w tym momencie to za 42 gemy. To jest to sekretne zakończenie, czyli innymi słowy za 100%. Tak, dodatkowe 2% są oczywiście za co najmniej za 27 co najmniej złotych reliktów. I przejście tych poziomów też wam pokażę, ale prawdopodobnie w przyszłe wakacje. Tak, wtedy się za to wezmę, jak będę miał więcej czasu. Ewentualnie ferie albo przyszłe wakacje. Jak będę miał więcej czasu, to wtedy się za to wezmę po prostu. Dobra, to w tym momencie już po podsumowaniu pokażę wam jeszcze teraz sekretne zakończenie. Jak widzicie, tu mamy up. I to jest do tego sekretnego zakończenia tylko i wyłącznie za 42 gemy i za 100% po prostu. Lecimy.
We are ready, Crash. Would you like to do the <laughs> honors? <laughs>
No, stacja Cortexa została brutalnie zniszczona. Brutalnie, przesadziłem z tym oczywiście, ale no. I dokładnie w ten sposób będzie się zaczynała trzecia część. Jak pamiętacie, druga część się zaczynała dokładnie tak, jak się skończyła jedynka, a trzecia część dokładnie się zaczyna tak, jak się kończy dwójka. Dobra, to ja sobie zejdę na dół, no bo przecież tam będę kiedyś zaczynał te czasówki. To nic nam żadnych procent dodatkowych nie dało. Bossów też możemy powtarzać sobie oczywiście, jeśli chcemy. Już teraz wszystko możemy powtarzać, jak tylko chcemy. Właśnie, może wam pokażę, jak te buty Crash biega w tych butach. Wiecie? A nie, bo przecież tu nie dam rady, bo przecież tu pod R2, no tak, zapomniałem, przepraszam. No i tu pod R2 jest przecież ten... Zmiana postaci. No i tu mamy pierwsze etapy. No i dobra, moi drodzy, to wszystko. Ja się z wami żegnam. 8 odcinków nas zeszło. W przyszłości pewnie się dodatkowe dwa pojawią z czasówek. To ja się z wami żegnam po prostu. Trzymajcie się do innych serii na kanale. Pewnie do Star Wars teraz, nie wiem, jakby to tam jeszcze widzicie, pewnie tak. Trzymajcie się, cześć!